Witam serdecznie, odpowiadam na pytanie zadane mi już dość dawno temu, ale ja wszystko mam, że tak powiem, na uwadze i odpowiadam tak szybko, jak to tylko jest możliwe. Jako że odpowiedź jest dłuższą odpowiedzią, postanowiłam nagrać odcinek, ale już dłużej nie trzymając Was w niepewności, przechodzę do, do zadanego mi pytania, mianowicie czy ból trzewi, czy ból brzucha może być spowodowany napięciem mięśnia biodrowo-lędźwiowego? Otóż tak, jak najbardziej, ponieważ mięsień biodrowo-lędźwiowy jest to jeden ze zginaczy bioder i tutaj on może powodować dyskomfort jakby w dwóch miejscach. Może Wam e, spowodować dyskomfort w wolnym, w dolnym grzbiecie, ponieważ on tutaj właśnie się zaczepia i biegnie wewnątrz, e, wewnątrz Waszego brzucha e, do mm, krocza, bo tam się, tam się zaczyna albo i też kończy, zależy od której strony patrzycie, ale właśnie ten napięty mięsień powoduje zniekształconą macie pozycję miednicy. Kolejna rzecz jest taka, to oczywiście od siedzenia i od spędzania dużej ilości czasu w pozycji stojącej, to w dolnym grzbiecie może powodować dolegliwości bólowe, ale pytanie dotyczyło, czy może powodować ból żołądka, bo żołądka, żołądek jest wyżej, tak, więc tutaj ból brzucha, czyli w, w okolicach jelit podejrzewam. Tak, jak najbardziej, ponieważ ten zaciśnięty mięsień może nawet powodować zaparcia i może powodować problemy z perystaltyką jelit, ponieważ najzwyczajniej w świecie mechanicznie uciska jelita. Pomyślcie sobie, że wkładacie, że macie jelita i wkładacie do środka taki wielki sznur, bardzo silnie napięty, który uciska, że tak powiem, właśnie w tych okolicach. No i co to powoduje? Powoduje to bardzo częste stany zapalne, bardzo częste mogą się nawet tworzyć jakieś przetoki w jelitach z tego też powodu. Pamiętajcie o tym, jak to zrobić. Oczywiście rozciąganie zginaczy bioder, masaż, dwa palce pod pępkiem i dwa palce w bok, to tutaj znajdziecie sobie ten mięsień, czy on jest napięty, czy nie. I w, W miejscu, gdzie jest właśnie ten problem, należy, należy przeprowadzić dość głęboki i dość bolesny masaż, oczywiście głęboko oddychając, bo jak tutaj pamiętajcie też o tym, że trzeba dostarczyć po prostu tlen w okolice mięśnia i tutaj nie, w niczym nie pomoże Wam, jeżeli wstrzymacie oddech, nie będziecie oddychać. Ja na swoim kanale mam bardzo dużo już wcześniej odcinków dotyczących rozgina-, rozciągania zginaczy bioder i właśnie takich dolegliwości, że w dolnym grzbiecie to niekoniecznie Was bolą, czy to prostowniki, czy plecy, czy kręgosłup, tylko właśnie te zginacze bioder, mięśnie, które są odpowiedzialne za zginanie mm, nogi w stawie biodrowym. I tutaj bardzo polecam odnieść się i wrócić do tych odcinków. Jak znajdę, to wrzucę w link. Można też robić sobie takie ćwiczenia pod postacią wymachu. Przesunę tylko łóżko. Tak, czyli stajecie sobie i robicie takie właśnie wymachy. Pamiętajcie o tym, że zginacz biodra rozciąga się w tej pozycji. Czyli nieważne jest, że możecie nogę zadrzeć aż do, aż do wysokości, że tak powiem, głowy. Ważniejsze jest to, jak daleko nogę wysuniecie za siebie, tak? To jest jedna rzecz. Można robić też wymachy boczne, tak? Żeby również sobie ym, rozciągnąć ym, przywodziciele. I tyle to by było chyba wszystko w tym temacie. Pamiętajcie o tym, żeby dbać o wasze mięśnie, dbać przede wszystkim o zginacze bioder, bo albo siedzicie, albo leżycie, albo stoicie, albo jeździcie na rowerze, więc no tutaj jest dużo takich czynności, w których zginacze bioder się angażują i one są skrócone cały czas, tak? I one się uczą bycia silnymi w pozycji skróconej, a wy nauczcie je bycia silnym również w pozycji rozciągniętej, ponieważ tutaj w przełożeniu na powerlifting, w przełożeniu na ćwiczenia, yy, problemy ze zginaczami bioder będą zawsze manifestowały się problemami z dokończeniem martwego ciągu i dokończeniem przysiadu, tak? Znaczy, to są jedne z przyczyn, które powodują, że jest problem z wykończeniem tego ruchu, tak? Czyli jest problem z końcówką przysiadu, czyli ze wstaniem i z końcówką martwego ciągu, czyli z lockoutem z biodra. Będzie problem przy zginaczach bioder, wielokrotnie to z klientami też um, omawiałam, kiedy wprowadziliśmy do planu treningowego e, właśnie um, rozciąganie zginaczy bioder aktywne, regularne, znacząco poprawiły się te, te lifty, więc polecam serdecznie i pozdrawiam Was i do usłyszenia w następnym odcinku.